Witajcie, dzisiaj zapraszam Was na recenzję bardzo ciekawej, udanej karty dźwiękowej Creative G3. Jest to karta dźwiękowa, którą użyjecie nie tylko przy komputerze stacjonarnym czy przy laptopie, ale także przy PlayStation 4 i Nintendo Switch. No niestety ubolewam nad tym, że w tym gronie zabrakło Xboxa One, ale to nie jest wina tutaj Creative'a, tylko bardziej Microsoftu. Pod tym względem muszę przyznać, że posiadacze PlayStation 4 mają dużo lepiej, ponieważ ich konsola chociażby obsługuje urządzenia na USB, takie jak właśnie karty dźwiękowe i słuchawki. No a Xbox, no cóż, przemilczmy ten temat, trzeba sobie radzić. Natomiast dzisiaj zapraszam Was na obszerną prezentację tej właśnie karty dźwiękowej. Ceny jakby co macie w linku w opisie filmu, a tymczasem zaczynamy. Dzisiaj będzie kolejny bardzo fajny sprzęt od Creative'a, karta dźwiękowa DAC Sound Blaster G3. Jest to urządzenie, z którego można skorzystać przy komputerach PC, jak i przy Macu, a także Nintendo Switch i PlayStation 4. I mamy tutaj jedną z najciekawszych funkcji, czyli Game Voice Mix, który działa na wszystkich rodzajach PlayStation 4 i na PC oraz Macu, natomiast na Nintendo Switch ta funkcja akurat tutaj nie działa. Tak więc mamy DAC, czyli przetwornik cyfrowo-analogowy. Połączone to wszystko jest ze wzmacniaczem słuchawkowym. Mamy też tutaj przyciski sterowania, czyli mamy taki pilot i łączność przez USB typu C. Zaraz pokażę samo urządzenie. Natomiast dobrze tutaj wszystko objaśnia taka krótka instrukcja obsługi, ponieważ do Switcha połączymy się poprzez przejściówkę na pełne USB z USB typu C i tak samo do PC oraz Maca. Natomiast jeśli chodzi o PlayStation 4, to możemy skorzystać z kabla dołączonego tutaj i z gniazda Optical Line In, żeby uzyskać po prostu jak najlepszą jakość dźwięku. No i też tego typu przewód dostajemy tutaj w komplecie, więc fajnie. Jeśli chodzi o samą kartę, no to wykonana jest w bardzo prosty sposób. W zestawie mamy przejściówkę na pełne USB. Standardowo jest port USB typu C. Jeśli chodzi o gniazda, to wszystkie są tutaj. Optical Line In oraz osobne dedykowane gniazda na słuchawki i na mikrofon. Standardowe gniazda typu mini jack. Jak to działa w praktyce, pokażę jeszcze za chwilkę. Natomiast jest tutaj przycisk do aktywacji trybu, który pozwala usłyszeć szybciej kroki przeciwnika. Po prostu ten tryb jednym przyciskiem zmienia ustawienia equalizera w taki sposób, że lepiej słyszymy tony, które towarzyszą właśnie krokom w grach komputerowych, tak w Counter-Strike'u, jak na przykład w Apex Legends i innych takich strzelankach. Może się to bardzo przydać. Jest to dość podobna funkcja do znanej funkcji Scout Mode, która także jest technologią Creative'a i występuje w innych kartach dźwiękowych, chociażby Sound Blaster X G1 czy G5. Tutaj mamy G1, bardzo dobra karta dźwiękowa. Dwa razy tańsza od G3, też ma software, który Wam zaraz pokażę. Natomiast jak zauważycie, na G1 nie mamy żadnych przycisków, przełączników, mamy tylko jedno gniazdo czteropinowe na słuchawki z mikrofonem połączone. Natomiast właśnie G3 nie dość, że posłuży nam także do konsoli PlayStation 4 i do Switcha, to jeszcze mamy właśnie te przyciski szybkiego sterowania. Dobra, po drugiej stronie oczywista oczywistość, czyli wyłącznik mikrofonu oraz regulacja głośności naszego mikrofonu. Natomiast najciekawsza funkcja znajduje się po tej stronie, ponieważ jeśli suwaczek mamy w trybie volume, to po prostu zwiększamy i zmniejszamy głośność ogólną dźwięku płynącą z tej karty. Natomiast jak przełączymy na mixing, to wtedy przesuwanie do plusa powoduje regulację miksera czatu, czyli robiąc głośniej, sprawiamy, że dźwięki z gry są głośniejsze, a komunikacja z drużyną jest przyciszona. Natomiast odwrotnie sprawiamy, że dźwięk z gry jest mniejszy, a jednocześnie wzrasta słyszalność naszych teammateów. Tak więc bardzo dobra opcja, żeby w locie, w czasie gry, nie wchodząc w żadne ustawienia, wyregulować sobie te właśnie parametry, tak żeby dobrze wypośrodkować głośność, jeśli chodzi o słyszenie dźwięków z gry, a komunikacji z własną drużyną. Bardzo fajna rzecz, bardzo przydatna, cenna rzecz, jakby nie było. Na pewno wiele osób spotkało się z tym, że w trakcie gry okazało się, że na przykład kogoś z drużyny słyszymy za cicho, nie rozumiemy, co mówi. No jeśli przerwiemy grę, wejdziemy do menu, zaczniemy sobie przestawiać, może ta gra się szybko zakończyć, a tutaj możemy to zrobić w locie. No i teraz co z tymi aplikacjami? Na początek aplikacja mobilna, czyli Sound Blaster Command. Odpalamy, włączamy Bluetooth, następuje łączenie z urządzeniem. Urządzenie jest połączone i możemy już zarządzać. Możemy tutaj włączyć, wyłączyć chociażby preferowany korektor, tryb Footstep Enhancer, poprawiający słyszalność kroków, wybór słuchawki, głośniki, głośność mikrofonu i głośność ogólna. Mamy także osobny korektor, który możemy włączyć, wyłączyć, wybrać sobie tutaj albo konkretną grę, albo gatunek muzyczny. Tak więc jest troszeczkę tego do wyboru. Możemy tworzyć także własne wzorce. Do mikrofonu mamy osobną głośność samego mikrofonu i głośność monitorowania. Mamy indywidualny mikser i mamy Game Voice Mix, czyli możemy sobie też tutaj ustawiać głośność, czy maksymalną głośność czatu, czy maksymalną głośność gry. Przy okazji tych zmian zmienia się tutaj intensywność świecenia tej lampki.
Przy okazji właśnie tutaj aktualizacja się pojawiła, więc można sobie zaktualizować. OK. Mikrofon, jak sobie wyłączymy na urządzeniu, to też wyłącza nam się w aplikacji. Jak widzicie, teraz jest włączony. No i można w łatwy sposób przeprowadzić aktualizację oprogramowania, więc aplikacja na pewno przydatna. I na końcu mamy informację o samej aplikacji. Teraz zobaczcie tutaj, naciskam, włącza się to ulepszenie Footstep Enhancer, jeśli nie mamy połączonego tego z aplikacją, a więc to tutaj działa. Natomiast przed nami główna aplikacja na komputer. Tutaj mam dwa urządzenia, bo mam AE7 też obsługiwaną na tym i G3. Przede wszystkim ekran główny. Profile SBX, które można włączać i wyłączać. Jeśli wyłączymy, mamy dźwięk domyślny bez korektora, natomiast jeśli włączymy, możemy przede wszystkim wybrać tutaj wiele zróżnicowanych ustawień. Zwróćcie uwagę, że na dole zwiększa się chociażby wrażenie dźwięku przestrzennego czy ilość basów. Chodzi o to, że tutaj bez problemu z dźwięku stereo możemy zrobić dźwięk wielokanałowy, tak więc dźwięk wirtualny możemy tutaj mieć na życzenie i jeszcze możemy sobie tutaj wyregulować natężenie tego dźwięku wirtualnego. Crystallizer, czyli tony wysokie, niskie tony i Smart Volume oraz dialogi, czyli wyrazistość dialogów. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby stworzyć swoje profile. Nazywamy przykładowo i sobie ustawiamy na przykład dźwięk przestrzenny na 45, Crystallizer na 60, podbicie niskich tonów na 40 i mamy własny schemat. Przy okazji widzicie tutaj suwaczki do głośności całkowitej i do głośności mikrofonu. Głośność ogólna działa bez problemu. Tutaj z tej karty mikrofon wyłączony, mikrofon włączony. Natomiast regulację czułości mikrofonu tutaj w tej aplikacji nie widać. Zobaczmy, czy w Windowsie to widać. Tak, w Windowsie też tego nie widać, czyli po prostu niezależnie ustawiamy sobie w Windowsie ten mikrofon, a niezależnie jeszcze tutaj poziomu sprzętu sobie możemy to wyregulować. No i mamy kolejną zakładkę, czyli korektor. To samo, co widzieliśmy w aplikacji mobilnej. Możemy tutaj oczywiście wybrać też sobie profile do poszczególnych gatunków muzyki czy do poszczególnych gier. Wybór urządzenia odtwarzającego, słuchawki, głośniki i jakość tutaj próbkowania. Następnie mamy nagrywanie. Bardzo dużo opcji zmiany jakości mikrofonu. Pokazywałem to bardzo dobrze przy recenzji karty AE7. Przede wszystkim są różne profile, które tutaj wyłapują bardziej jedne tony, ignorują inne tony. Mamy też możliwość zmiany głosu na jeden z kilkunastu profili. Mamy Scout Mode, czyli coś takiego jak Footstep Enhancer, tylko po prostu inna, osobna funkcja. Mixer, tak jak był w aplikacji, i Game Voice Mix. Jeśli sobie ustawimy mixing tutaj, będziemy lecieć do góry, to teraz tutaj w stronę pada dojdzie, czyli maksymalny dźwięk z gry. Na środku jak będzie, to będzie na chwilę zielone.
O właśnie, to jest neutral i jak polecimy w dół, to będzie maksymalna głośność czatu. No i mamy tutaj kilka poziomów do wyboru pomiędzy jednym a drugim. Więc można to sobie precyzyjnie dostosować. I próbka poglądowa VoiceMorph w tej chwili jest to neutralny wzorzec. Teraz mamy wzorzec o nazwie mężczyzna.
Teraz jest kobieta.
Następnie mamy dziecko.
Wzorzec o nazwie osoby starsze.
Głęboki.
Teraz myślę, że dość ciekawy głos górala.
Następny schemat to nerwus.
Mamy także emo.
Mamy elfa.
Jest i krasnolud.
Jest demoniczny głos.
Mamy głos szpiega. Jest też osiłek.
Teraz mamy głos orka.
Głos komandosa.
Wiewiórka.
Oraz robot. Tak więc można się tutaj pobawić w zmianę głosu. Dla ciekawskich tą próbkę nagrywałem przy pomocy słuchawek Sharkoon Skiller SGH1. No dobrze, muszę Wam powiedzieć, że bardzo, ale to bardzo polubiłem tą kartę. Testy trwały całymi tygodniami, bo mam ją już ponad miesiąc, recenzja mogła być szybciej, ale po prostu tak dobrze mi się z niej korzystało, że postanowiłem sobie ją jeszcze potestować. Tak jak mamy bardzo dobrą kartę dźwiękową Sound Blaster X G1, która kosztuje 100-120 zł, ma bardzo dobre sterowniki i zapewnia dobrą jakość dźwięku. To tutaj mamy troszeczkę droższe urządzenie, ale już można powiedzieć, że mocno stuningowane. Przede wszystkim mamy też sterowniki, mamy solidne oprogramowanie, tak mobilne na telefon, jak i stacjonarne na komputer. Natomiast G1 nie ma żadnych przycisków, ma tylko jedno gniazdo. Tutaj mamy osobne gniazda na mikrofon, na słuchawki. Mamy także gniazdo optical, no i także potencjometr do regulacji głośności i regulacji głośności czatu. Świetna funkcja, naprawdę bardzo dobra. Możemy też przyciskiem włączać, wyłączać usprawnienia i mamy włącznik, wyłącznik mikrofonu i regulację czułości mikrofonu. Tak więc naprawdę dużo w tej jednej niewielkiej karcie zostało zawarte i technologii, i fizycznych przycisków, przełączników, gniazd. Jest to naprawdę świetna karta, tym bardziej będzie to opłacalny zakup, jeśli posiadacie na przykład i PC-ta, i PlayStation 4, to możecie sobie tą kartę używać tutaj i tutaj. Dla mnie sprzęt świetny, tutaj ode mnie rekomendacja. Powiem Wam, że od czasu Sound Blaster G1 tak dobrej karty dźwiękowej w dość przystępnej jeszcze cenie nie miałem, tak więc tutaj Creative ponownie udowadnia, że na urządzeniach dźwiękowych zna się naprawdę dobrze. Nie wciska nam tutaj urządzeń przypadkowych, a dobrze przemyślane, funkcjonujące sprzęty. Czyli po prostu płacimy za dobrą jakość i za funkcjonalność sprzętu. I tym optymistycznym akcentem na dzisiaj będę kończył tę recenzję. Jeśli Wam się spodobała, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was. Cześć!